Ok, co to jest jarograf? No, jarograf jest to karta podatkowa, tak? I tutaj na jarografie przedstawione są Wasze dochody, które uzyskaliście w danym roku w Niderlandach, tak jak również są widoczne wysokość Waszego zapłaconego przez Was podatku, jak również składek na ubezpieczenia społeczne, więc to wszystko jest widoczne na jarografie i jest on potrzebny do rozliczenia w Niderlandach, jak również do rozliczenia w Polsce. Tak więc należy pamiętać, że jeżeli mieliście dochody w Niderlandach w 2020 roku, jak również jeżeli mieliście dochody w Polsce w 2020 roku, to oba dochody z obu krajów podajecie w obu krajach, czyli dochody Polska i Holandia podajecie w Polsce, jak również dochody Polska i Holandia podajecie w Holandii. Więc tutaj to jest bardzo ważne, żeby podawać wszystkie dochody z danego roku, które osiągnęliście, nie tylko dochody z danego kraju, w którym się rozliczacie. Więc po to jest potrzebny jarograf, żeby też rozliczając w Polsce PIT 36 z załącznikiem ZG, bardzo dużo klientów naszych nazywa to PIT-em 0, no nie jest to PIT 0, PIT 0 jest PIT-em do odliczeń, tak naprawdę PIT O.